Noc, jedna noc, jedna noc nie przespana.
Dziękujemy!
Mariusz Cox wpłacił trzy złote. Mariuszek z lodziakiem mój kochany zajeb salto bawica pokchamp pokchamp please
No, masz, widzowie, dbają o ciebie. To jest dla Mariusza chyba, kebab.
No,
please.
Podziękuj widzom.
zamówione.
Dzięki widzowie, dzięki.
No. Mariusz
No, widzisz?
Słyszysz, Daniel?
się z głodu nie umrze.
No.
Ja wychodzę za drzwi,
No, no.
Idź.
a on mówi, tu mam kebaba na pieniądze.
Nie machaj
<laughs>
O Jezu.
A ja do niego się pytam, czy zapłacone?
Pamiętajcie, cicho, cicho.
A on mówi zapłacone.
Słuchajcie, u nas z głodu nikt tu nie, um nie umarł i nie umrze.
Kochani, dzięki za kebaba. Dzięki śliczne.
Kręgosłup krzyż.
Nie widzowie, nie olewam widzów, tylko łuk...
Asia wpłacił trzy złote.
Słuchajcie. Zrozumcie, że to jest trzeci dzień streama. Co dwa dni coś się dzieje. Mamie kurde dzielnicowy groził, mnie wyzywał. Chcą nowe zarzuty dać mamie. Yy, odróbki, mam, no wiadomo, ja odróbki robię z pierwszego lutego. Po pierwsze, mamy nowe wynajęte mieszkanie,
A ja jak mam iść teraz? Jak mnie połamali.
No.
nawet nie zdążyłem się tam przeprowadzić. Jeszcze nie mamy samochodu. Mieszkam z nową dziewczyną, jutro jedziemy na Śląsk o szóstej rano z bratem. Jedziemy po jej rzeczy, bo się tam, no, będzie ze mną mieszkać. I byłem dzisiaj pojechać się wyspać, krew mi leci znowu z penisa, w sensie mam ranę.
O jest taki, nie gadaj rzeczy, Jezu, człowieku.
Musiałem opatrunek zmienić, wykąpać się. I wam mówię szczerze, jak to wszystko wygląda.
Mariusz, pomału je.
Co za kobieta chce z tobą być? No widzisz, jednak jakaś... Jakaś jednak ma
Hugo, nie czytaj!
Pani Gosiu wpłacił.
odwagę ze mną być. Słuchajcie, też jestem człowiekiem i też zasługuję po tym wszystkim, co przeżyłem, na szczęście.
Gdańsk wpłacił trzy złote.
Samotna Weronika Hejka, jesteś dziś... Uuu.
Wiesz, że laska zapewne leci tylko na hajs? Wpłacił trzy złote. Jesteś tego świadomy, że zapewne ja tylko interesuje hajs, a nie miłość?
Słuchaj, ja tą dziewczynę poznałem przed więzieniem, jak miałem zakaz i nie miałem pieniędzy. Więc to jest podstawa tego, dlaczego z nią jestem. A reszta to tajemnica na ten moment.
Alka wpłacił pięć złotych.
Wszystko się uspokoi, to może ją poznacie.
Pozdrowienia dla mnie psia psi Malki G T W i Matiego C G.
Ale na razie za dużo hejtu, za dużo problemów. Więc nie będę dziewczyny dawał przed kamery, bo ja wiem, jak tą rudą zniszczyli ludzie. Pierwszy raz w życiu mam malinkę.
Goczku, mówiłem ci ty, buziaki, kocham cię. Kinga Andruszków wpłacił trzy złote. Jak tam, Danielku, moje zdjęcia już latają po wykopie, szybko poszło X D Kinga Andruszków, Kinga Andruszków, Kinga Andruszków, nowa dziewczyna Magicala. Daniel, proszę przyjedź do mnie szybko, jestem strasznie napalona i chcę poskakać na twojej stulejce. Kinga Andruszków wpłacił trzy złote.
Poza interesuje.
Ale brzydka wpłacił trzy złote. Kinga Andruszków, ale brzydka ta twoja dziewczyna. Kinga Andruszków, ale brzydka ta twoja dziewczyna. Kinga Andruszków, ale brzydka ta twoja dziewczyna.
Może opowiedz o swojej nowej dziewczynie. A po co mam opowiadać? Będzie czas, to poznacie ją.
Jo, a co to jest?
Robert Mateja wpłacił trzy złote.
Będzie czas, to ją poznacie, prawda?
Mariusz, powiedz tak szczerze i
Tą komórkę, nie?
O, jeszcze.
Aj. Aj, no ej.
trzy złote pozdrowisz Adę i Wojtka z B podnosi
Patrzę, ludzie, patrzę, kurde.
Jo.
unicza Gocha za Tadeusz wpłacił trzy złote.
Debata, idziemy na debatę. Mama!
Pozdrawiam smażalnię ryby
Debata kuchenna.
Minuta, sam stajesz.
Andruszka w Pasieczniku koło Jeleniej Góry. Najlepsze śledzie i nie jebią tak jak te u Tucznika.
Później to puści. Kurwa.
Ty, synek, wejdź na wykop, zobacz, napisali do twojego teścia na Facebooku. Masz po związku, nara.
Idź ta!
Wejdź ta.
A właśnie, gdzie znaczy wejść?
Szybko.